Co zrobisz w sytuacji, gdy groźny pies wyskakuje nagle z posesji, którą mijasz na spacerze i atakuje ciebie oraz twoje psy, z którymi się przechadzasz, albo gdy przed szkołą pojawia się człowiek z nożem, który grozi tobie i twojemu bezpieczeństwu? Jaką masz świadomość odnośnie współczesnych zagrożeń, sytuacji, które mogą cię spotkać? Dziś chciałbym poruszyć temat naszego potencjalnego podejścia do bezpieczeństwa. Naszego, czyli ludzi świata konserwatywnego, bo uważam, że mamy tutaj bardzo duży bałagan. Najbardziej poraża mnie w tym wszystkim zaśmiewanie się w niebogłosy wręcz z plecaka ewakuacyjnego lub, jak sam wolę go nazywać, co jest zresztą bardziej zgodne z prawdą, plecaka bezpieczeństwa. Wielu ludzi po naszej stronie wykpiwa tych, którzy zabezpieczają się w ten oto sposób i mówią wtedy: oni nas celowo szykują na wojnę, po co straszyć? No ludzie kochani, jeżeli jakakolwiek wojna ma w ogóle wybuchnąć, to nikt nie będzie nas o to pytał, bo żaden z nas nie ma na to wpływu. Nie będziemy mieli też nic do powiedzenia również wtedy, gdy ta wojna nie wybuchnie. A wiecie dlaczego? Dlatego, że takie sprawy są ustalane dużo wcześniej, przez dużo starszych i dużo mądrzejszych. Jeżeli wiecie, co mam oczywiście na myśli. Tu Marek Miśko i kanał Marek Miśko Czuwaj. Czuwaj w sobotę o sprawach społecznych i politycznych. Dziś o konieczności bycia przygotowanym na podstawowe zagrożenia, bez zbędnej ideologizacji, partyjniactwa i innych nic nieznaczących w sprawach bezpieczeństwa bzdur. Witajcie i czujcie się jak u siebie.